Hej, witaj serdecznie na moim kanale Słodki Decor. Nazywam się Beata Młynarczak. Uczę i pokazuję, jak przy pomocy lukru królewskiego i innych jadalnych materiałów dekorować ciasteczka i pierniczki. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak za pomocą masy cukrowej przygotować sobie fajną dekorację z truskawkami na dużym serduszku. Wykorzystamy do tego masę cukrową. Użyjemy form silikonowych, użyjemy wajnerów do liści. Pokażę Ci, jak barwnikami pudrowymi podmalować sobie te liście i oczywiście jak za pomocą metody czystego pędzla przygotować sobie tło. Jeżeli metoda czystego pędzla Cię interesuje, to na mojej stronie słodkidekor.pl w sklepie znajdziesz kurs na ten temat. Możesz tą metodę wykorzystać do wielu innych rzeczy. Zapraszam Cię do oglądania filmu i oczywiście proszę zasubskrybuj mój kanał, żebyś mogła w przyszłości dowiadywać się w pierwszej kolejności o nowych filmach, które się pojawiają. Jeżeli jesteś lukromaniakiem, jeżeli lukier Cię kręci i pierniki, zapraszam Cię na fanpage Słodki Decor, a także do grupy facebookowej, która się nazywa Lukromaniaki Kreatywna Grupa Wsparcia. Tak jak mówi nazwa, jest to grupa wsparcia, gdzie dziewczyny sobie radzą, pomagają i wspierają się wzajemnie. Oczywiście w tej grupie są również chłopaki, także zapraszam Cię serdecznie i życzę miłego oglądania.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you my inner mysteries. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you, loved by you. Loved by you. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens.